Właśnie tak, siemanko, witam Fatih Lukas, witam Paris, na czym lecisz, że tak mało śpisz, a masz tyle energii? Non stop, kurde, kokainę wdupcaliśmy. Ja już pięćdziesiątą godzinę streama robię. Tylko teraz akurat w nocy neta nie miałem, ale grałem cały czas, non stop. Ja dzisiaj y, miałem taką dobrą strategię, y, bo idę, idę sobie spacerek przez Kraków i za mną śnieżarka. No to se poczekałem, śnież, śnieżar, śnieżareczka mnie mija i za śnieżareczką sobie spacerek po Krakowie na suchutkim bucie zrobiłem, więc dobry, dobry dzień mi się wy, wynik dzisiaj, naprawdę. To jest dobra strategia. Już wiem, gdzie kutasiarz jeździ, więc będę sobie codziennie rano wstawał i łaził za nim. Trochę to cringe'owe łażenie za odśnieżarką, ale masz tak fajne, fajnie się chodzi, noga... Odśnieżarka, tak mówiłem. Śnieżarka mówiłem, to przepraszam, to odśnieżarka, no. To odśnieżarka, no. Tak jest, Mateuszku, no w Krakowie pięknie pada, no ja akurat nie używam samochodów śniegi, w sumie nawet lato też nie, więc ja po prostu non stop z buta zapierdalam. A skąd tyle energii? No widzowie, musicie się ru- dużo ruszać. Siedzicie przy tych kompach, k***a, musicie wyjść rano, coś porobić, jakiś spacer. Ewentualnie na przykład jakiś trening, nie musi to być siłownia, albo jakiś tenis, k***a, piłka nożna i wtedy ta energia będzie, kochani. Jakieś jedzenie, kawa i będzie elegancko. Ale ja wiem, jak działa społeczność Twitcha, no siedzi ta chuja robita. Dlatego będziecie mieć tą pozytywną energię, nie po dragach, o których tu non stop gadacie, czy po śmiesznym piwku, ale jak dobrze się zmęczycie, to potem jest taka faj, fajny vibik. Ja wiem, że oczywiście żartujecie w pewnych momentach na tym czacie, ale często się to powtarza, bo pytacie mnie na przykład, że dziesięć godzin ktoś gra w komputer i wam to imponuje. Dlatego możecie mieć braki energetyczne wynikające z braku ruchu. Dlatego poruszać się, nawet w domu możecie to porobić. Podskakać pajacyki, pompki porobić, nie musicie chodzić na żadne siłownie i wtedy będzie tej energii na pewno więcej. Oddychać dobrze, przewietrzyć pokój i będzie gites. E, bo nie wiem, często mnie tu pytacie, wiadomo, to są pewnie żarty, że o Filip, pewnie k***a naćpałeś się i możesz grać całą noc. Ale potem to taki martwi trochę, że ci ludzie na przykład nie mają siły k***a pograć w komputer, to jak oni pracują, jak oni trenują. What's keine Blausen? Jest to, no mnie to na przykład martwi trochę, dlatego muszę to, tą, tą społeczność zacząć naprawiać. Ja staremu po piwo cho- codziennie chodzę i się zajebiście czuję. No i pięknie, pięknie, pięknie. Ja też staremu chodziłem po piwo. Na początku myślałem, że to jest fajne, że stary mnie wysyła po piwo i daje mi złotówkę. No ale potem się okazało, że to nie jest fajne. E, ja jeszcze bym dodał lodowate prysznice z rańca, dają mega kopa. Oczywiście, ja akurat jestem cykor i dopiero lodowate prysznice robię na przykład po treningu, idę sobie na saunę, a potem na lodowaty prysznic. Znowu sauna, lodowaty prysznic i potem jest naprawdę rzeźko. Potem jest naprawdę rzeźko, ale tak z rana nie zdarzyło mi się robić lodowatych prysznicy. Cykor jestem. Najebany ostro po sobocie, współczuję mordzia. Współczuję, najgorsze uczucie. Zachlać sobotę jeszcze w poniedziałek, gdzie się czujesz. Ale mam nadzieję, że skończysz z tym. Nie chlajcie, nie chlajcie, to jest najchujowszy sport jaki jest. Ale mówi to gość, który dziesięć godzin siedzi przy komputerze, więc jebać nas wszystkich widzowie z góry na dół. Ale nerdowy. <laughs> Dokładnie tak. Wiesz, to, że pójdę sobie na siłkę, czy na pobiegać, czy sobie po sport pouprawiam, to nie zmienia faktu, że jestem nerdem. W sumie zawsze nim byłem. Ale kocham to, kochani, kocham to. Ja, ja po to trenuję, żeby być lepszym nerdem, żeby móc więcej siedzieć. Wiesz, jak siedzisz, nie? Siedzisz, no to musisz mieć spięty brzuch. Jak nie, jak nie masz silnego brzucha, no to zaczniesz się garbić i się sylwetka posypie. Dlatego, żeby siedzieć du- dużo na komputerze, musisz mieć mocne nogi, tak?
I brzuch, tak? Wypięta klatka, siedzisz i mogę dłużej siedzieć przy kompie. A taki, wiesz, random Bruce to pewnie po ośmiu godzinach to on już pewnie idzie spać i dopiero za drugi dzień załącza się. Boxdel na ciebie wysłał? Jak Boxdel to jest moja mordzia. Jak się skończy już ten Season of Discovery, to powiedział, że mi zaproponuje kontrakt. Za sześćdziesiąt tysięcy złotych będę mógł się bić. I zapłacę sobie trochę kredytu. Więc mi tu Boxdela kurwa nie obrażaj, bo ja tu jestem kibicem Lecha Poznań i mi tu nie wkurwia, rozumiesz? Normalnie za sześćdziesiąt koła się idę bić, ale będzie zajebiście. Udowodnię wszystkim, że jestem zajebistym sportowcem. W M M A? Chodź tak! Z Laluną, nie? No z Laluną to by nie dał rady się bić, ona by mnie najebała chyba. Kobiecina naprawdę, wiesz, solidna. Widać, że to nie jest, yy, wiesz, taka kobitka, co tipsiki robi ten, za przeproszeniem, big woman. Silna kobieta, tak? Do tego jeszcze atrakcyjna. <laughs> A, ja bo chuj z tym M M A, ja pójdę, wiecie na co? Stand-up. Stand-upik, kurwa. Będziesz gadał o patologii z Paczesiem? A Pacześ ma swój program.
Do you need something?
Aga jest mega fanką Paczesia. I zawsze mówi, chodź pooglądamy sobie Pacześ Show, Pacześ Show.
Need help? See you around.
I zawsze właśnie po streamach oglądam Paczesia Show.
Hey there.
Ej, myślisz, że jako nowy da dalej opłaca się próbować WoWa? Tak, myślę, że jak najbardziej. Myślę, że jak naj najbardziej. E, niesamowite pole do popisu, dojrzałe community. Wiadomo, to są troszkę tacy dorosłe dzieci, trzydziestolet, czy dorośli, dorośli trzydziestolatkowie, ale w dalszym ciągu fajne community, zajawkowiczów. Um, ja myślę, że tak. Ja też to powtarzam, że jakbyś na przykład miał zacząć grać w piłkę nożną, miałbyś zaczynać chodzić na siłownię, grać w WoWa, poznać pierwszą swoją dziewczynę, to są najlepsze rzeczy, dlatego ja ci trochę zazdroszczę, że możesz pierwszy raz przeżyć pewną przygodę, nie wiem, pierwszy raz zobaczyć Władcę Pierścieni, Harry'ego Pottera, pierwszy raz przywitać się z kolegą, no, no, no niesamowite rzeczy cię czekają, więc takie pierwsze razy to, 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 to się baw. Czasami możesz mieć takie wrażenie, że te pierwsze razy mogą być trochę takie stresujące, że może ci coś nie wyszło i dobrze, tak właśnie ma się czuć, takie są pierwsze razy, więc baw się tym życiem, doświadczaj, kupuj, e, kupuj e, abonament WoWa, rzucaj dziewczynę, ale pewnie jej nie masz yy, i ma, mogę ci wysłać perukę z tłustymi włosami, bo dopiero natłuszczenie włosów złapiesz po kilku tygodniach grania, ale jak już chcesz to natłuszczenie mieć, no to, no to ja ci wyślę taką perukę. Yy, też troszeczkę zlikowałem wam, dużo mi ludzi pyta, Filip, dlaczego zapuszczasz włosy, co jest grane, ty byłeś w Turcji. No i niektórzy połączyli kropki, e, detektywi z TikToka, no niestety połapali się, no. Chodzi tylko o to, żeby, właśnie, żeby te włosy były tłuste. Wiesz, brakowało mi tej tłustości, więc dopuszczam je, żeby ta, ta tłustość występowało.
What can I do for you? See you around. Forge Alliance. See you later.
Występowała. Dlatego nie masz włosów? Piotr, mam, mam, kochaniutki, mam. Normalnie czuprynka rośnie. Może kiedyś jeszcze wrzucę fotkę albo kamerkę odpalę, to ci pokażę, synek. Logan normalnie śpi w śniegu. Każe sobie iść na balkon, wpierdala się w śnieg i, i śpi. Niestety po dwóch godzinach też sika w tym śniegu na moim balkonie. No ale to już trudno, takie życie. To jest właśnie też takie utrapienie w życiu, wiesz, co, czego się nie złapię, to jestem kurwa mistrzem w tym, nie? Siłownia, muzyka, kurwa, yy, obligacje, kryptowaluty, World of Warcraft, Counter-Strike i ja potem dochodzę do takiego, że tak powiem, do ściany, do maksimum i ja, ja, do, ja dostaję depresji, muszę kolejnej, kolejnej zajawki szukać. To jest niesamowicie męczące, tak? Więc po WoWie znowu Football Manager, tam znowu mistrzem Cracovia się stanie i znowu depresja i znowu nowe rzeczy, no. Przejebane jest to życie. Ocenisz sylwetkę swojej postaci w WoWie? Zajebista, zajebista. Ale wydaje mi się, że troszeczkę y, przydłużawe ramiona, uda może być skrępowane. Nie pierdolnie mocnego haja, nie kopnie, szybko nie zejdzie w dół. Za duże umięśnienie. Umięśnienie ogólnie, ogólnie trochę upośledza. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale za duże upośledza. Dodatkowo kosztuje też niesamowitą ilość tlenu. E, wiesz co, ja nie zasłaniam buźki, tylko to jest jakby mój um, awatar w, już, jakby ci to powiedzieć. To jest moja twarz, tylko że przekomputeryzowana. E, wydaje mi się, że jakoś fajniej się to ogląda moim zdaniem. Ja sobie oglądam potem szoty, to wolę taką animowaną buźkę. Ale jak ci to nie podoba się, to możesz przecież wypierdalać, albo nawet zasłonić sobie tą buźkę. Nie ma problemiku, mordziaks. To tyle masz włosów na głowie? Tak, tak, a ty chyba jesteś najzabawniejszą osobą u siebie w klasie, nie? Bo wątpię, że masz skończone osiemnaście, mordziaks. Czy ten awatar nie ma za małego noska? Zobacz, czekaj. No, starałem się zrobić jak największy. Taki jest nos, zobacz, no największy jaki jest możliwy. Nie, nie da się większego. Nie da się większego. Spiczasty jest, no jak mówię, no nie miałem wyjścia. Ale jak opracuję technologię naprawy tego wszystkiego, to może to poprawię.
Life be with you.
Paris, czemu nie grasz w mainstreamowe gry? O, ciekawe pytanie, a co to znaczy mainstream? No, bardzo rozległa definicja, nie? Bo dla ciebie mainstreamowe może być Counter-Strike, a dla mnie na przykład mainstreamowe jest granie w piłkę nożną na polu, nie? Więc już się po prostu rozmijamy. Musisz się też to, to, troszkę ten lej zwężyć, żeby troszkę było to konkretniejsze zapytanie. Ehm, ale po prostu mogę już odpowiedzieć nawet. Ja gram na przykład w to, co lubię. <laughs> Tak samo mam z jedzeniem, nie? Ja potrafię, w sumie tak zostałem nauczony, że ja wolę być głodny, niż jeść to, co mi na przykład chcą wepchnąć, albo coś, nie, wiesz, jakiegoś syfa. Podobnie jest z muzyką, nie? Mam takie coś, że jak zakładam słuchawki, nie, nie, może też tak masz, to ja puszczam muzykę, która mi się podoba i wtedy jakoś tak się lepiej czuję, na przykład tańczę se, śpiewam, nie? No a jak, jak muzyka, która leci, nie podoba mi się, to albo sobie ją ściszam, zmieniam klub, wyłączam słuchawki, no przeróżne rzeczy. Daj, daj znaka, czy też tak masz. Tak samo mam na przykład z filmami, z obrazem, z książką. Staram się czytać to, co mi się wydaje, że mi się spodoba, ale powiem ci, że czasem próbuję nowych rzeczy i z góry zakładam, o kurwa, to będzie chujowe, a przekonuję się, że to jest zajebiste, więc czasem też spróbuję nowej rzeczy, no. Takie są jaja. Ja tam wolę słuchać muzyki, której nie lubię. Z rzeczy, których nie lubię, to czasem lubię je robić. Na przykład e, bardziej jakieś um, fizyczne, nie? Na przykład wstaję rano, ósma rano jest, śnieg za oknem, napierdala i sobie myślę, kurwa, przejdę się. Trochę mi się nie chce, ale jak się przejdę, to wiem, że zajebiście będę się czuł, bo już to kiedyś robiłem. Więc czasami robię takie rzeczy, których nie lubię, na przykład na treningu, em, aktywności fizyczne, staram się wyjść ze swojej strefy komfortu e, i rzeczywiście wtedy rzeczy, które... Tylko ciężko to powiedzieć sobie, że ich nie lubię, nie? Wiem, że sprawią mi trudność, ale wiem, że jak je zrobię, to będę się dobrze czuł. Matko Bosko. Tak to jest, mordzia. Niesamowity jest Twitch. Tutaj można się poczuć jak Einstein.
Ale kur... z dupy mi, ja pierdolę. Jeszcze się, wiecie, kąpałem rano, to ten zapach y, ładny z, z dupą walczy, kurwa. Ha, wow! Strasznie szczypie w oczy, kurwa. Ale szczypie. Ko- ogólnie te koreańskie rapy to jest taki, tak to siedzi. K-pop to jest moje ulubione teraz ten styl muzyczny. Chyba zostanę K-poperem. K-pop platynov. Ej, zajebiście to brzmi, nie? K-pop platynov, taka ksywa. Źle to brzmi? Okej, myślałem, że dobrze. Ej, a K-pop papi? K-pop papi. Zajebiście brzmi. Tak kurwa młodzieżowo w chuj. I, i wiesz, dzieciaki w szkole, ej, oglądałeś K-pop papiego? E, ja też oglądałem K-pop papi, to mój ulubiony artysta, zawsze daje po cipie. K-pop papi. Jak ktoś ma jakiegoś harnasia, to niech se otwiera, bo ja dzisiaj testuję Rumpera. Rumper Energy Beer. A, spirytus z Red Bullem, od razu zapakowany w fajnej, przezroczystej puszce. Dla dzieciaków. Tylko w twoim sklepie Żabka. Za siedemnaście dwadzieścia dwa za pół litra. A, twoje zgniłe zęby nie będą czuły się lepiej niż k***a oblane dobrym rumperem. Dlatego zadupcaj już i kupuj puszkę. Niestety to wymyślona reklama, nie ma rumpera. Ale jakby rumper istniał, to bym teraz ubrał czapkę i takim radosnym krokiem przez zimowy Kraków poszedł do Żabki i kupił sobie super puszeczkę rumperka. I go sobie dranko- drinkował. Pyszny rumperek, pyszny rumpercio, kurwa. O, ale bym se go kurwa drinkował. Rumperek, kurwa. Dupnij se rumperka. Zobacz, jak ta cipka na ciebie zerka. He, żadna pozerka. Rumper, kofeina z denaturatem, <laughs> kurwa, to było zajebiste. Rumper, kofeini... Coffee denat drink. Check this out. Po angielsku musisz to powiedzieć, po polsku wiesz, denaturatem, to brzmi jakby, wiesz, jakiś denaturat brzmi jakiś, jakiś hrabia, wampir, nie? Dracula, denaturat, rumuński jakiś, wiesz, wiesz o co chodzi. To musi być denat. <laughs> Że denat k***a, też źle brzmi. Ale wiesz o co chodzi, denat with coffee, rozumiesz? I, i, i już k***a, Europa, Ameryka, już masz rynki, masz rynki. Pojebane gówno, ale powiem wam, że WoW jest rozkminno, rozkminkogenny. Jak sobie siedzisz i grasz sobie normalnie w WoWika, to najlepsze rozkminki są.
Siemano papciu, mam pytanie, czy taki nos przeszkadza w robieniu minety?
O, klasyczne stare pytanko. No niestety jest problematyczne, dlatego my tego nie robimy. O, siema, jest szansa, że zagrasz na streamku dodatek do Cyberpunka? Jest na to szansa, jest. Skyrim wyszedł, nie? Ja dopiero zagrałem na streamie w, w niego po jakichś tam dziesięciu latach, więc na szansa na pewno jest, a Cyberpunk to spoko giera, więc jest też co ogrywać. Na pewno po tych update'ach o wiele lepiej się w to gra. Ja i tak dobrze się w te, na, te, na, na, te, na premierze bawiłem Cyberpunka. Tej koślawej, z problemami, których tak naprawdę mało odczułem. Okej, dobra kochani. Na ten moment robię przerwę. Ja się odmeldowywuję. Dzięki za ten weekend grania, bo tu już jest niedziela, ale widzimy się nieba no, niebawem. Trzymajcie się, do zobaczyska, zdróweczka. Dzięki za, za dziś. Yo!